Stanisław Mazuś to artysta wyjątkowy nie tylko dlatego, że namalował ponad sześć tysięcy obrazów. Jest wyjątkowy, ponieważ wszędzie, gdzie się pojawi, czuje się jak u siebie w domu. Tak było również w Sieradzu. W Biurze Wystaw Artystycznych można obejrzeć przekrojową wystawę W obronie piękna.
Przede wszystkim dlatego, że mam taką pasję, taką potrzebę, potrzebę malowania. To taka, to, tą potrzebę miałem, jak miałem problemy, problemy czasowe, że musiałem się zająć innymi sprawami, musiałem z czegoś żyć, nie dało się żyć z tego, co maluję, tylko musiałem zupełnie robić coś całkiem innego, żeby no, móc egzystować. No to jak się wyrywałem na plener, no to wtedy ja byłem jak pies urwany z, z, z uwięzi, czyli z, z łańcucha. I szalałem od rana, od wschodu słońca do zachodu, a, a bywało też, jak było dobre światło, to i nocami malowałem.
Jest wybitnym malarzem, wyjątkowo pracowitym, wyjątkowo wrażliwym. Jest to taki malarz, którego prace przywracają nam rzeczywiście wiarę w prawdziwe malarstwo warsztatowe, pozornie tradycyjne. Tradycyjne tematy, tradycyjne kompozycje, ale oczywiście duch artysty jest zawsze inny, za każdym razem inny oczywiście. Duch Stanisława Mazusia z tych wszystkich obrazów przebija. A ta wystawa jest zorganizowana z okazji siedemdziesiątych urodzin artysty, więc jubileuszowa, przekrojowa, na której widzimy pracę od lat pięćdziesiątych jeszcze ubiegłego wieku, aż do najnowszych z dwa tysiące dwunastego.
Stanisław Mazuś po raz pierwszy odwiedził ziemię sieradzką na zaproszenie Jerzego Dudy-Gracza. Przyjechał na plener malarski do Kamionu i urzekły go tamtejsze krajobrazy.
Ponieważ on cenił to, co ja robię i on mnie namówił, żeby, żeby właśnie tutaj y, przyjechać, że na pewno mi się to spodoba. I mi się to bardzo, a bardzo od razu, już od razu na pierwszym plenerze, to ja już wstawałem o, o piątej rano i w plener. I w plener, dlatego że y, co tam było szczególnego w tym kamionie? A mianowicie to było to coś, co jakby kojarzyło się bardzo mocno z moim dzieciństwem, z moim krajobrazem, w którym się wychowałem na Lubelszczyźnie. Czyli, czyli Lubelszczyznę, swoją Lubelszczyznę jakby na nowo przeżywałem w kamionie.
To zauroczenie trwa do dziś. Stanisław Mazuś jest bowiem artystą, który w najzwyklejszych przedmiotach i miejscach dostrzega piękno. Nazywany jest malarzem nastroju. Na płótnach w stonowanych, ciepłych barwach zastygają kwiaty tuż przed zwiędnięciem, chleb przed odkrojeniem pierwszej kromki. Wszystko może stać się tematem obrazów Stanisława Mazusia. Może to być szklanka z wodą, rolka papieru toaletowego, jajko albo puste opakowanie po jajkach. Może być również cebula.
Poszliśmy do, do sklepu, żeby się jakby rozluźnić przed malowaniem całodziennym, czyli poranne, poranne piwo w sklepie i nagle ja zwróci, zwróciłem uwagę na te cebule, które gdzieś tam sobie stały między innymi warzywami w skrzynce, tak jak to jest, tak jak to namalowałem. I kolega mój, Franciszek Maśluszczak, zobaczył ten mój błysk w oku, ten jakiś, jakiś coś takiego niesamowitego, ten żar, że, że jakby pragnę, pragnę, to i niemalże chłonąłem tę cebulę.
Cebule zostały kupione razem ze skrzynką i tak powstał cebulowy koncert. Stanisław Mazuś zarówno w rzeczach niepozornych, jak i w krajobrazach dostrzega to, co innym umyka.
Tutaj jest taki obraz też, ja go zatytułowałem tak jakoś przekornie, ale bo ja jestem, należę do jajcarzy, <laughs> więc lubię, po, lubię po, pośmiać się i z siebie, i z tego, co robię. I tutaj jest na przykład taka martwa natura, czyli jest tylko opakowanie po jajach na przykład, ale jest, jest tam i, i woda, szklanka wody, jakiś nóż, jakieś chabazie, obraz pod tytułem Bez jaj, tak? <laughs> A w ogóle, no więc i, i te właściwie tulipany, które już właściwie przekwitły, ale one tam jeszcze są, one jeszcze żyją. Więc ja jakby ratuję w swoich obrazach, zatrzymuję to piękno umierających kwiatów, umierających chabazi, umierających, to, to, to co gdzieś tam niby, za, niby ginie, ale staram się jakby zachować dla potomnych, bo wiadomo, że wszystko przemija i tutaj jest ten, te, te jakby obrazy tego przemijania, ale i trwania, że w tej przemijalności możemy trwać i możemy się na nowo odradzać.
Ma też niezwykły dar. Wszędzie jest u siebie, także w Sieradzu.
Jest też człowiekiem tak szalenie ciepłym, tak bardzo otwartym, że rzeczywiście ma przyjaciół wszędzie i ta jego urodzinowa wystawa, czy urodziny, trwają w Polsce trzeci rok i jeszcze będą dwa lata trwały w pełni. A ja się kilka dni temu przyłapałam na takiej myśli, wydawało mi się zawsze i wydaje, że Sieradz jest dla Mazusia wyjątkowym miastem i my też jesteśmy dla niego wyjątkowi. Ale jak przeglądałam trasę tej wystawy, sobie uprzytomniłam, że takich wyjątkowych miejsc, które uważają, że Stasiu jest ich, to są dziesiątki.
Właśnie dlatego wystawa W obronie piękna musiała przyjechać również do Sieradza. Artysta przyznaje jednak, że Sieradz jest dla niego wyjątkowy. Ma tu wielu przyjaciół.
Chciałam powiedzieć, że jest wspaniałym, wspaniałym artystą, jest wspaniałym, ciepłym, prawdziwym artystą, jest wspaniałym, ciepłym, prawdziwym człowiekiem, a ja się strasznie cieszę, że przez te ponad dwadzieścia lat czasem zdarzyło mi się ogrzać w tej twojej aurze.
To ciepło emanuje również z obrazów Stanisława Mazusia. Artysta akceptuje otaczający go świat i potrafi się nim zachwycać. W Biurze Wystaw Artystycznych w Sieradzu do końca listopada można zobaczyć, jaką drogę artystyczną przez pół wieku przebył Stanisław Mazuś.